Siema, E-SzajBajki. W przerwie pomiędzy piciem selera, jazdą koparką, mini ładowarką i serwisowaniem, a w zasadzie odnawianiem tego roweru, i ten Crosslea jest rowerem ze złomu i to nie jest fake i ludzie mnie będą za to hejtować, bo nie wierzą, że można coś za darmo dostać na OLX-ie, zrobić i sprzedać, że można znaleźć na złomie i od razu czasami sprzedać. Co złomiarze sprzedają prosto ze złomu, to się w pale nie mieści, bo wygodniej jest siedzieć przed swoim smartfonikiem i klikać i wymyślać, jak to nas youtuberzy czy influencerzy oszukują, albo jakimi są ludźmi, bo my ich znamy lepiej niż oni sami. No pewnie. A my wracamy do tematu z tytułu Triban RC 500. Mamy tutaj rower, który bez czytania żadnych mediapaków na jego temat powiedziałbym, że jest gravelo endurance'em. Dlaczego? Przy tych oponach 700 na 28 to będzie fajny endurance, przy założeniu szerszych opon to będzie fajny gravel, a geometria, no właśnie, to nie jest geometria gravelowo-wyścigowa, tylko gravelowo, po prostu gravelowa. Mamy wysoką główkę ramy, łatwiejszy dostęp do chwytu dolnego. Przy okazji mojego kumpla rower serwisowałem, Marcina rower, pozdrawiam Ciebie, Marcin. I Pawła pozdrawiam, cześć. <laughs> Przy okazji Wam powiem, pytam Marcina, jak często jedziesz w dolnym chwycie? A on, jak 99% takich amatorskich używaczy rowerów z barankiem, mówi nigdy. No właśnie, więc pamiętajcie, że nie zawsze <laughs> rower z barankiem będzie Wam tak naprawdę potrzebny, a rowery crossowe czy fitnessowe z prostą kierownicą mogą mieć taką samą ramę, taki sam osprzęt, mogą być nawet trochę tańsze i może być Wam czasami wygodniej na prostej kierownicy. Ale wracając do tego sprzętu, jeżeli chcecie taką, no nie mamy tutaj flar, mamy zwykły baranek, ale kompaktowy, czyli mamy kierownicę płytką, łatwiej jest dostać się do dolnego chwytu, no i oczywiście wysoka główka rama, o której wspomniałem, w tym pomaga. Mamy bardzo ładny prześwit. Dobrze, że takie prześwity tutaj są. To jest opona 28 i widzicie, tylny trójkąt przyjmie spokojnie dużo, dużo więcej. Ile? Nie wiem, ale 32 bez problemu. To samo z widelcem, który jest widelcem karbonowo-aluminiowym, czyli jego rura sterowa tutaj w środku w główce ramy jest wykonana z aluminium. Sam rower jest ciężki. Kiedy go podniosłem, czułem, że jest zaskakująco ciężki. Nóżka dodaje wagi sporo do roweru, zwłaszcza to czuć w rowerze szosowym, ale no wiadomo, jest to tania, prosta rama i powiem Wam, że niczego więcej bym tutaj nie potrzebował. Opony będą cięższe, to są 28, ja bym założył jeszcze szersze i z tym systemem Protect, bez względu na to, jakiej marki to jest opona, jeżeli ma jakiś dodatkowy system, jakąś grubszą gumę, jakiś oplot mocniejszy, zawsze opona też będzie cięższa. No i mamy tutaj założone 520 zatrzaskowe. Co sądzę o tym rowerze? Ten rower fajnie wygląda. On jest prosty. Mamy tutaj linki, pancerze poprowadzone na zewnątrz. Dwie ciekawostki, jeśli chodzi o samego Decathlona, może tutaj bym ocenił.
To pancerze moim zdaniem są za krótkie. Pancerze fabrycznie są za krótkie. Ten pancerz nie jest dobrze pociągnięty, powinien być dłuższy. Nie tyle, że ociera o ramę, bo on przy takim prowadzeniu będzie ocierał o ramę. Tutaj jest przypięty do widelca, to było odpięte u Marcina, ja mu to dzisiaj przypiąłem. Natomiast dłuższy pancerz, wbrew pozorom, sprawi, że linka będzie mniej ocierała o niego i będzie chodziła lżej. Przełożenia chodzą dosyć fajnie, nie super lekko, ale dosyć fajnie. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz, stery były za mocno skręcone. Dlatego teraz po ich bardzo dokładnym wymyciu, nasmarowaniu rozłożyłem je na części pierwsze. Te stery chodzą lekko, ale czuć, zwłaszcza przy ustawieniu kierownicy na wprost, że ona sobie tutaj pyk, wpada. Oczywiście wiąże się to także z tym, że tędy łatwiej dostaje się błoto. To nie jest jakoś bardzo dobrze uszczelnione. Ja to, jak wiecie, wypełniam smarem, tak żeby woda się nie dostawała. Natomiast bieżnie wyglądają zdrowo. Zbyt mocne ściśnięcie sterów, a ten rower ma przejechane, Marcin mówi około 2000 km. Może mieć. Wydaje mi się, że trochę mniej, dlatego że i opony, i sama rama o tym by świadczyła moim zdaniem. No a przy mocnym ściśnięciu sterów będziemy jakieś to efekty niepozytywne przyniesie na tym, jak będą wyglądały właśnie łożyska i bieżnie. Natomiast wciąż jeździ to dosyć fajnie, dosyć w porządku. Siodełko wygląda na takie jedno z wygodniejszych. Dobrze, że nie jest tutaj takie cieniuteńkie. Moim zdaniem i tak trochę wąskie dla większości z nas. Pamiętajmy też, że... O, <laughs> uwaga, czas na zrobienie pompek. <laughs> Co pół godziny pompuję. <laughs> Dodajmy też, że bardzo często tego typu rower będzie rowerem, które wiele osób zakupi, żeby się odchudzić dla zdrowia. Więc jeżeli mamy cięższego zawodnika, ten rower będzie idealny na szosy i szutry, ale szersze siodełko na pewno będzie, zwłaszcza dla takiej osoby, lepsze. No nie wiem dlaczego. Te siodełka wciąż nawet nie leżą obok tego, co produkuje na przykład Specialized. Specialized, bardzo dobra robota, jeżeli chodzi o siodełka. Moim zdaniem jedne z najlepszych, jeżeli nie najlepsze na świecie. Osprzęt Sora, to znaczy obie przerzutki, korba Sora, czyli nie jakaś tańsza z bardzo taniej na przykład grupy FSA, która jest sztywniejsza od tych najtańszych korb. Klamkomanetki także Sory, a hamulce mechaniczne, jednotłoczkowe Promaxa. Jednotłoczkowe to znaczy pamiętajcie, że musicie regularnie po troszeczkę ten tłoczek prawy dokręcać, wysuwać go, dlatego że on jest nieruchomy. Jest tylko lewy tłoczek, porusza się i dociska tarczę z lewej strony do prawego tłoczka. To są jednotłoczkowe hamulce, ale hamują dosyć wydajnie i nie wiem, czy bym je upgrade'ował do takiego amatorskiego, fajnego jeżdżenia. Napęd 2x9 moim zdaniem jest bardzo dobry. Bardzo fajnie, że obręcze są już w systemie tubeless ready, bo zakładałbym tubelessy do takiego roweru, do amatorskiego jeżdżenia. Poza tym prosta rama, Naprawdę fajnie wyglądający rower. Powiem Wam, że do jeżdżenia fitnessowego, do przejażdżek cotygodniowych, do wspólnych treningów gdzieś tam ze znajomymi, nie na poziomie jakimś super profesjonalnym, moim zdaniem dosyć fajny rower. Naprawdę fajny rower. Czego nie ma, no to nie ma osi sztywnych, bo o to byście chcieli pewnie zapytać, czyli nie ma osi tak zwanych przelotowych, tylko ma zwykłe szybko zamykacze, tym bym się nie przejmował. No i nie ma główki typu tapered, stąd pewnie jego niższa cena i nie wiem, czy ktoś zauważy, zwłaszcza przy tak długiej główce ramy, że tutaj nie ma większego łożyska. Fajnie gdyby było, ale to nie przeszkadza. Tyle na temat Tribana RC 500. Pozdrawiam Was, hej! Ostrość na koniec jest. No to Shimanero.